Kurna, no tam u, u mnie na słabej ziemi to powiedz żyto tylko do kolana. A tu jakie wysokie. Po klat, do klaty. Normalnie urosło. A lepsza ziemia to, to i rośnie. No chociaż tutaj to słoma będzie, bo tam to mało będzie przy domu. No i tutaj taka małe, niziutkie do kolana. To takie to u mnie było. Dobrze, może i tu się dało, nie? I nawozu więcej. Dobra, tu jest burta. Chyba napęd będę musiał włączyć i się wwalić na tą burtę. Bo mam bańkę tysiączkę nalano, tam jest trzysta litry na jeden jeszcze opryskiwacz. Trzeba zobaczyć, gdzie tu się wpakować na tą górkę. I się wleje od razu. A, tutaj jest dobry wjazd. Dobra, będzie można się wpakować. Ustać sobie tylko blisko. Trzydziestko też i się naleje. O, trzydziecha wychodzi za górki. O, już słychać pracę silnika. Teraz była trochę susza. Dwa dni dobrze popadało fest aż. Cały dzień padało. Wczoraj trochę niby bokiem tam burza była. No może żeby tak jak tutaj ta pierzyna, to by było lepsze, ale to by zaraz się położy może. Niech będzie rzadsze, ale w kłosach może będzie więcej. Jak to mówię, idzie jak na G P S-ie, nie? Jak to mówię, do centymetra przy życie.
Taki się pryska dali. A, niedługo raczej będzie pewnie nowy nabytek. Się patrzało, jeździło, się oglądało i jak, przy, jak będzie na, się mówi, przywiozo, to się coś najwyżej się nagra. Jeszcze czekam na jeden. Zanim jeszcze przy, zamówi, on przywiezie, to jeszcze jeden najwyżej się kupi i będzie gitara. Robota powinna lepiej iść. Na razie nie będę zdradzał, co. No bo w tym tygodniu albo w następnym, że ma być, bo tu urwanie głowy mają. A drugie ciężej trochę zamówić. Tam ściągają i gada miesiąc czasu, ale to może pewno ciężej może ściągnąć, nie? Ale pewno będzie coś załatwi, on gadał. Że do, bel do robienia siana to zdąży załatwić. Więc jak będzie, to się zajedzie, obejrzy i najwyżej się kupi. Jak będzie coś solidnego, to się kupi. Ten drugi to nie wiem co będzie, ale ten to już jest, powiedzmy, już zamówiony i będzie jutro już kupiony. Bo dzisiaj czasu nie mają. No i jeszcze tam się owies opryska i będzie gitara. Ale kurna, jakie to sprzęty nowe, to drogie, że ja pitole. Tak jak się pytasz w innym te markowe, to kurna, ja tego, tam jeden, jeden sprzęt można kupić, to ja tu bym od razu dwa kupił. I też jakie to myślenie. Syn mówi, no pewno na młodego rolnika, syn mówi, że za drogie ojciec nie kupuje. A to nie.
Ojciec gada, bierzem, kupujem, bo pewno, że na prawo wrócą i same ojcy nieraz, nieraz synki biorą, no, a nieraz sami ojcy zadłużają się, mówi dzieci. Każą brać, aby popis był na wiosce. Że on ma sprzęt. Nie patrzą to, co ja mam na przykład tyle, żeby zobaczyli, ja mam na przykład mam tyle, tyle krów i mi taki, taki sprzęt starczy, taki kupuję, a nie na popis dla sąsiadów. To kupujesz to dla siebie, a nie dla sąsiada, żeby patrzył. Kupujesz po to, żeby mieć sobie najwyżej lepszą robotę, lżejszą. I na to, na to, co ciebie starczy na twoją gospodarkę, a nie większe. Ale to tylko teraz idzie. A jeszcze mówili, że jeszcze pójdą w górę. Bo euro i stale drożeje, jeszcze pójdą w górę, że ja cię nie mogę. Nie wiem, no jeszcze najwyżej te, co tak myślałem, to jeszcze może jeszcze to się uda, jeszcze najwyżej. Jeszcze co na drugi rok. I, i raczej już będzie koniec zakupów i... Bo to będzie drożyzna, kurna. To wszystko pójdzie zaraz po pięć tysięcy co najmniej do góry. To lepiej, jak się mówi, lepiej jakby rolnicy nie kupowali przez rok. Bo jak oni mówią, że sprzedadzą po dwa, trzy sprzęty na rok na młodego rolnika, to na przykład kosztuje, niech powiedzmy, trzydzieści tysięcy. Bierzesz na młodego rolnika, masz czterdzieści tysięcy, czterdzieści pięć tysięcy, bo jak mówię, bo ci wrócą za młodego rolnika. To nie, już wtedy nie obowiązuje ta zasada, że ile kosztuje. Wtedy już od razu masz więcej. Dlatego młody rolnik to się nie opłaca, bo do ceny zaraz w górę, żebyś tylko płacił. Bo jak on mówi, sprzeda dwa sprzęty, to musisz opłacić pracowników, bo nie ma zysku. I tylko taka zasada, nie? Przez te wszystkie prowy, te dotacje, to tak wszystko poszło w górę, a żeby rok, dwa naprawdę nie kupował prawie nikt, to jeszcze by prosili. A, już u nas w dzierżawę oni oddają na ptaszki, na ekologię, że więcej hektara już nie ma komu, nikt nie chce brać, bo to wiadomo, że to nic nie rośnie. Nikt nie chce, już nawet łąk nikt nie chce, bo siana mają bel narobione, te co mają, nie mają nic, że bele sprzedają, już nikt nie chce nic kupować, bo każdy ma bele kukurydzy i sami będą musieli robić. Już u nas nikt nie chce, za darmo nawet oddają, żeby tylko skosić, już nie chce, każdy się ucieszył. Rób tyle, ile masz, aby ci starczyło, nie powiedz, ty będziesz robił, a ktoś piwo pije, jak się śmieje. Jaki jeden gada, dzięki dzierżawom to mam brzucho. Ja tam nie łapię, mi starcza tyle, co mam i człowiek żyje, się rozwija.
Wtedy trójko szedł, to prawie mu wszystko poszło. A dobra, sama wróciła na swoje miejsce. Trochę podniósł i... No i w tamtą stronę jak pójdzie, to już będzie koniec. Bo tu jest szerzej, tam jest już wąsko, tam już na pewno jest to opryskane. Tylko aby do górki, tu te, taki klin. No przeważnie zresztą tutaj wszędzie każdy ma kliniasto. Równo nie wychodzi. Na razie z trawami też z koszeniem się nie spieszę, bo chłodno. U nas to mała temperatura, co to jest? pięć osiem stopni, nieraz dziesięć. Toż to trawa nie będzie rosła, jak jest na trzy stopnie nieraz nocą. Będzie cieplej, to będzie trochę urośnie. Jeszcze zresztą jeszcze czas je. Ja to zdążę trzy, na trzy pokosy skosić. Się mi na razie tak bardzo nie, nie pali. Człowiek cierpliwy jest. No i dobra, sprawdzimy jak będzie, jak te chwasty pójdą. Zniszczy czy nie zniszczy. Tam trochę jest mniej. Kurna, zaraz bym się obalił. Zobaczymy, jak sobie to poradzi. Ten oprysk. Jeśli się podobało, daj łapę w górę, komentarz, suba, jak jesteś nowy. Za jakiś czas będą no filmiki, jak będzie koszenie, nie koszenie, o robota. Na razie jest chłodno, nie ma co na razie tu, tu, co tu nagrać. To na razie trzymać się do następnego. Hejka.